Siemano, widzimy się w kolejnym filmie. Jest to filmik z malowania, ale nie jakiś na kartce, tylko z takiej oto, no, nie wiem jak to nazwać, <laughs> takiej półki czegoś. Ja już to samemu zrobiłem tutaj sprayem, tu, tu zresztą jest ten spray. Mam nadzieję, że dobrze wszystko widać. I tu <laughs> zrobiłem takie G, które mi nie wyszło, dlatego że spray już się kończył. Ale czekajcie. Ja wam dam to jakoś, może tak. Chyba widać. I będę ogólnie pędzelkami, o tutaj, malował to gdzieś. Nie jestem ogólnie malarzem, nie potrafię malować, co jakby wiem i zdaję sobie z tego sprawę. Ale tak czy siak chcę to pomalować, żeby to... O, czekajcie, bo to trawa się tutaj wdarła. Ale tak czy siak coś tam spróbuję zrobić. Czekajcie, usiądę sobie na drugą stronę, żebyście lepiej trochę widzieli samo to pudełko, jakby. W sensie to, bo tu będę malował. Ale spray już mi się niestety skończył, więc tu nie zrobię, ale jak to wyschnie, to będę to lakierował jeszcze, co może wam nagram na filmie. Ale czekajcie, jaki tu kolor może być fajny? Czekajcie, taki fiolet może? Może taka zieleń ładna. Zobaczcie, fajnie by była taka zieleń, taka green yellow. Może coś ciemniejszego. Czekajcie. O, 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 takie coś. Nie. Takie, o. Ja bym chyba taką wziął, co nie? Mi się wydaje, że będzie git. Też odłożę te pędzle i wezmę sobie jeden, taki najlepszy, chyba ten. Ale dobra, to czekajcie. Yy, nie wziąłem sobie kartki, ale mam kawałek papieru ściernego, bo jeszcze wcześniej to papierem ściernym robiłem. Więc kawałek mam. Sorry, że wam tego nie nagrałem, ale trochę zapomniałem. <laughs> W sensie chciałem to na początek nagrać, ale że mama była w domu, to wiesz, no tak nie za bardzo chciałem. Nie, mama wie oczywiście, że nagrywa. Dobra, próbujemy. Dobra, to będzie sztos wyglądało. Też pewnie polakieruję jeszcze. Tylko tu muszę dawać dużo bardzo farby, więc trochę pewnie tego wykorzystam. Dobra, to my się widzimy. Albo nie, zrobię coś innego. Coś takiego. Dobra, mam nadzieję, że wyszło. A, bo ty te, wy tego nawet nie widzicie. Chyba. Tak to wyszło. Wydaje się, że git. Ogólnie to zrobiłem jakby takie coś, że ten, nie wiem to, o Jezus Maria, nie umiem kamery ustawić. No, widzowie, robię malutkie cięcie, widzimy się jak kamerę ustawię. Dobra, już kamerę ustawiłem. Nie wiem w sumie, czy widzicie, bo ja nie za bardzo, przez to, że patrzę telefon, wiecie, od słońca jakby. Więc, no ale takie cięcie sobie zrobiłem. Mama już wchodzi, ale ja wam tak czy siak to nagram. Czekajcie.
Dobra, jestem. O. No to wracamy do malowania. Będę robił tylko to obramowanie. Boku nie będę całego robił. Teraz sobie to wrócę tak. Że będziecie trochę mniej widzieli. Ale tak czy siak ja będę malował i wam to pokażę. Czekajcie, bo mama wyszła. Robię malutkie cięcie, widzimy się za chwilę. Dobra, jestem. Mówię, teraz będziecie trochę mniej widzieli, jak to, że tak powiem, maluję. Ale ja tutaj pracuję nad tym ciągle. I będę sobie malował. Myślę, myślę, że wyjdzie to dosyć fajnie. Ale nie wiem. Możliwe, że na przykład dół tutaj zrobię jakimś innym kolorem, ale nie wiem. Albo tu na przykład bok, bo tu jeszcze mam... Zobaczę, zobaczę. Ale dobra. My widzimy się po malutkim cięciu, jak zrobię tą część i dokończę tą. Także no, za chwileczkę się widzimy. Dobra, my już się widzimy, jak ja tutaj pomalowałem obok ten, ten. Nie wiem, czy wy to widzicie. Wydaje mi się, że nie, dlatego wam... Ach. Teraz chyba powinniście to zobaczyć. Tu jest cała zielona. Czekajcie, dobrze wam pokazuję? Chyba dobrze. No i tu już zaczynam kolejną. Także postawię jeszcze na chwilę tu kamerę, żeby filmik miał tak z pięć minutek. Myślę, że będzie to idealne. Drugiej strony już, w sensie wam zrobię tylko po prostu cięcie. I zobaczymy się, wiecie, jak zrobię. A teraz jeszcze chwilę pogadam. Ogólnie to sorka, że w jednym z porannych vlogów, tym najnowszym, nie było mnie słychać na klatce, jak byłem. Powiedział mi to y, mój kuzyn, y, mój kuzyn, no, powiedział mi to, jak do nas przyjechał. Zresztą jeśli to oglądasz, Mikołaj, to cię pozdrawiam. Ale no, powiedział mi to i serio totalnie nie było mnie tam słychać, jak to sprawdziłem, ale wydaje mi się, że ja tam w sumie nawet za dużo nie mówiłem. Także nie najgorzej. A jeśli mówiłem, to nie wiem totalnie co, no nie mam jak się domyślić. Ale no, dzięki Mikołaj, cię pozdrawiam, jak to oglądasz. Ale to będzie w sumie chyba na tyle w tym filmiku. Ja wam już pokażę sam efekt końcowy z kamery, bez żadnego tam mówienia, wiecie, pokażę wam po prostu, no tak pff, ładnie kamerą polecę. Także dobra, ja tutaj dokończę tą górę, żeby wyszło jak najładniej. Na razie wygląda to tak. I po cięciu wam to pokażę, jak już będzie całe po prostu zrobione. Także no. A w sumie już się teraz pożegnam, bo po cięciu nie będę się żegnał. Także wy sobie jeszcze zobaczcie tą końcówkę, a my się widzimy w kolejnych filmach i pa!